Well, that ain't my fault now, is it?
No może ostatnie.
Beer.
No jeszcze jedno daj, ostatnie już.
This what you want?
Dobra. Ostatnie, teraz to już na pewno ostatnie.
Whatever you like.
sto procent. Zaufaj mi, to będzie już ostatnie. Nie wiem, zastanowię się. Nie, nie, no ostatnie. Nie, dobra, może jeszcze jedno, ostatnie, to już będzie ostatnie, mówię ci.
This what you want?
Don't you just brighten up a girl's day?
To już jest ostatnie.
You know, there was wars in Saint Denis before settlers. That's right.
Eee... No, no nie, no, no, ostatnie, no dobra, ostatnie już, no, no niech będzie, no.
Sometimes I think a pack mule got
To, to już jest na pewno ostatnie, to, to już więcej nie piję. Słowo honoru.
Yeah, night.
No, e, może, a może... No, nie, to już będzie ostatnie, to, to będzie ostatnie już.
Go on.
Feel like having a good time right now?
Ja już nawet odchodzę od stołu.
Well, enjoy your boring evening.
To już jest ostatnie. Idę stąd. Dobra. Nie wiem właściwie, co mogę robić w tym stanie. Ja pierdzielę! Policja, nie! Ja nie mogę ten! A! Ja pierdzielę, pomocy! Nie mogę jeździć na koniu w tym stanie!